Witam w kolejnym odcinku kanału AlarmySklep. Dzisiaj pokażę Wam wideodomofon Hikvision D S K B osiemdziesiąt jeden trzynaście I M E jeden. Zapraszam do krótkiej prezentacji. A teraz kilka słów odnośnie stacji bramowej od Hikvision. Montaż jest natynkowy, możemy regulować ją w lewo lub w prawo. Zasilana jest poprzez napięcie dwanaście woltów prądu stałego lub poprzez P O E. Ma wbudowaną kamerę dwumegapikselową o kącie widzenia osiemdziesiąt osiem stopni. Wbudowany mikrofon z funkcją redukcji szumów oraz tłumienia echa. Doświetlacz I R do trzech metrów. Przycisk wywołania jest podświetlany. Z ciekawszych rzeczy jest to dość solidna stacja bramowa. Została sprawdzona pod kątem wandaloodporności. Wynosi ona I K dziewięć. Klasa szczelności to I P sześćdziesiąt pięć. Temperatura pracy to od minus trzydziestu stopni Celsjusza do plus pięćdziesięciu stopni Celsjusza. Konfigurowalna jest poprzez przeglądarkę. <clears throat> Może działać autonomicznie poprzez aplikację w telefonie bądź tablecie, a także możemy dokupić monitor tego samego producenta i cieszyć się działaniem naszego wideodomofonu. I to wszystko. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, zadawajcie w komentarzach bądź telefonicznie lub mailowo. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!